Dobra, magiczna bariera 190 zwycięstw. Ej, zaraz, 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 zaraz. Czemu ja mam 1940, jak ostatnio miałem 1940? Czy mam schizofrenię już? Chyba mam schizofrenię. 1940. Wszystko się zgadza? Kto to jest? Tarmo? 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 Tarmo 12... <laughs> Czy kojarzysz Hezjusza? Chłop teraz w Brawl Stars napierdala. Hezjusz to ten, co jadł grzyby? A, kurwa, ten, co grał w Minecrafta, dobra, już wiem. I go tam chyba widzowie zaczęli wchodzić mu na banie i przerósł go hejt w internecie. Podobno go nawet Gryzon 13 prześladował.
Mentor, nie mentor, miał 20 lat mniej kogoś jak ja.
Donaty wysyłał. No i patrzcie, jaki tym oto specjalnym, sprytnym zamianem posunięć weszliśmy właśnie w znowu ten wariant. No nie mogę, tego to akurat nie lubię. Czy myślisz, że twoje kursy pomogą mi wyjść z 400 rankingu? Nie. Wow, ambitny plan ma oponent. Uważam, że moje kursy na chwilę obecną są targetowane w wyższy ranking. Jest to fakt, nie opinia, no. Dobra, powiążemy go wszędzie i... Dobra, szach. Ale go oszukałem. Dobra, pomyślmy. To nie ucieknie. Szach, bicie, bicie. Dobra, chyba zbijam po katolicku. Skoczek E6? Można było, no. Ale no też nie chcę tracić tempa. Myślałem, że tego pionka łapie, wiesz? Wiadomo, że Bartosz nie miał jaj na Queen F3. Tutaj? Nie widziałem tego po prostu. Się Igorek k***a uczy, szykuj dupę na streama. Dobra, tu. Trzymamy to za jajca, se zagram tak. Dobra, szachulec, pierdolec, spermastiko. Palę gumę teraz tu gdzieś, nie? Ja mówię, że nie ma reklam na streamie, mówię, że na scenie nie widać. Kolego, nie było widać reklamy, bo się nie miała wyświetlić. Dobra, zaatakujmy kolejnego pionka. No dobra, za darmo to biorę. W ogóle to mogę tą nieaktywną... Co to? Co chłop robi? Dobra, tu mu wjadę. Bujałem się do tej piosenki Just Dance i sobie wyobrażałem, że podrywam taką fajną dupeczkę. Boże, leciałem kiedyś na takie brzydkie szlaufy. Każdy kurwisz, który miał 14 lat i był wymalowany, kiedy ja miałem 14 lat, mi się podobał. Jak tak teraz pomyślę z perspektywy czasu, to każda z nich jest maksymalnie 4 na 10. GG. Nie, ale to nie ma nic złego, że jak masz 14 lat, to ci się podoba 14 lat. Nie, naprawdę, ja nie widzę nic w tym złego. A może przestały ci się podobać 14-latki, bo są za stare? Nie, no tak to nie, no co ty. Tak to nie mów. Ja generalnie, ja wam to opowiadałem, jak byłem młodszy, to bardzo lubiłem kobitki. <laughs> Ja wiem, jak to brzmi, jak mamon, ale poważnie mówię, jak byłem młodszy, bardzo mi się podobały laseczki, które były starsze. Tylko tak, wiecie, z umiarem, typu, no nie wiem, jak ja miałem lat, załóżmy 9, to... Dobra, czekajcie, ile to jest trzecia klasa podstawówki, bo to jest najistotniejsze. W trzeciej podstawówce ile ma się lat? Miało, bo teraz podstawówki nawet wyewoluowały, kurwa, no zmieniły się. Okej, 9 lat miałem, no to jak miałem 9 lat, to takie laseczki typu...
Załóżmy lat... Czekajcie, bo tutaj fajny mat dam. Jak ja pójdę tu, to tak. Nie, to nie działa. Dobra, dokończę rozwój. Ile można to nazwać rozwojem? Bez Wracając, jak miałem 9 lat, czyli byłem w trzeciej podstawówce, to na przerwach w szkole chodziłem do takich laseczek typu piąta, szósta klasa podstawówki i się do nich przytulałem.
I myślę, że to jest zdrowe.
Ja wiem, że to trochę brzmi. Ja miałem nawet zakaz, znaczy, dobra, to też źle brzmi. Chodzi o to, że dziewczyny z klasy były złe i zazdrosne, że na przykład na dyskotekach szkolnych z nimi nie tańczę i to totalnie nie jest mitomania. Totalnie nie jest mitomania. I słuchajcie, wyobraźcie sobie, że przychodziłem do nich właśnie, będąc dużo młodszy i tuliłem się do nich. Nie, nie miałem zakazu zbliżania się do szkoły podstawowej, tak to nie. Dobra, dokończyłem roszadę. Nie pojawiała ci się trzecia klasa podstawówki z liceum? Nie, bo to nie miało żadnego podtekstu erotycznego, coś, człowieku, co ty? Po prostu te laseczki, no, że tak powiem, kumate były, nie? A moje już cycuszki miały, nie no, tego nie powiedziałem. Nie, ale poważnie, po prostu lepszy miałem kontakt z starszymi kobietami. Znaczy kobietami, stary, to ja byłem dzieckiem i to były dzieci. Ten koniec złapany. Kiedy ja mówię o dzieciach, mimo że byłem sam dzieckiem, to macie jakieś dziwne wizje w głowie. Czy koniec F6 nie wchodziło? Teraz? Czy wcześniej? Tu? O! Widzisz, brak skupienia, no dawno nie grałem dych. Kurde, gratuluję wam, coraz lepiej gracie. Serio, szacun. O, po C5 nie tylko słaby pionka D6, ale jeszcze łapany jest i tak ten skoczek. Jak się było małolatem, to się dużo lepiej rozmawiało i dogadywało ze starszymi dziewczynami. Tak, ale to była relacja zero-jedynkowa, to znaczy nie miałeś szans być z taką. Ale wiesz, taka petarda laseczka 9 na 10, ty byłeś po prostu dla niej słodkim dzieciaczkiem z podstawówki. A dla ciebie, wiesz, tak zwany kontakt, no był, nie? No kurwa, no co ja puszczam? Jezus. Może jeszcze się... Zaraz okaże, że ja to przegram. Przez jakieś gówno. Naprawdę. No dobra, trzeba jakiś damage control robić. Ja pierdykam. Dobra, jest żenada. Jezu, jeszcze tu szach. Dobra. Nie no, kurwa, Jasku, bo się rozmarzyłem. Dobra. Secured. Że tak powiem, nie jest to równa końcówka, ale przynajmniej nie przegram. Jest to pozycja obiektywnie dużo gorsza dla mnie, mimo że mam już równo. A nie, mam pionka mniej. Boże, jak ja z tak wygranej pozycji takie gówno ułożyłem? To było raczej oczywiste, że gość o rankingu 1900 nie oddałby pionka za darmo. Dobrze, dobrze. Dobra. Ja najchętniej to oddam tą jakość. Bejtuję go na F5. Dobra, Jasku, zobacz, jaka to była pozycja. To była taka pozycja. Ja tutaj policzyłem, że sobie po prostu łapę figurę, nie? I po tym posunięciu wszystko tak samo inne wygrywało. No ale zaświrowałem. Dobra, no ja mogę wymieniać. W końcówce go ogram. Mogłeś siebnąć na F6? Mogłem, pominąłem F6. Się rozgadałem o tych czternastkach.
Dobra, wymiana, doszło do wymiany. Jest to końcówka przegrana z dwóch powodów. Po pierwsze, ten goniec jest słabszy od tego skoczka, po drugie mam pionka mniej. Czy są jeszcze jakieś pytania? Mam nadzieję, że nie. Zagrałem H3, żeby jeszcze wszystkie pionki ustawić na białych polach i już w ogóle mieć wpierdol. Dobra, trzeba jakieś prymitywne pułapki zakładać, więc najpierw idę królem tu, potem idę tu i łapę pionka. On zagra B6, cofam się tu i łapę tego pionka. On gra H6. Tak będę manewrował między przepaścią a dnem. Po tym posunięciu forsujemy wymianę, no i ajajaj, dobra, tak i tak mogę iść chyba, no bo szczerze, mówi się, że wieżówki są najbardziej remisowe w sumie. Dobra, pokażę skilla w końcówce wieżowej, dobra? Czy po partii mógłbyś ocenić coś dla mnie? No jasne, Jasku, dawaj. Mam nadzieję, że nie chodzi o 14-latkę. Ja pierdolę! Podałem motyw. Co za spell? Przecież tutaj traciłem. Dobra, nie mogę tego przegrać. O Jezu, tu podwalam. Ja przez chwilę myślałem, że tu jest mat, ale nie ma. Co to znaczy spell? No, że czarodziej, nie? No i co, miał być donate 100 zł, miałem iść po browary. Taki piękny wieczór. O, automatyczne poddanie partii. Widzicie, kurwa? Już zaklęcie rzuciłem. Chłop nazywa się Oro, no w Polsce by to się sprzedało. No ale to pomyśl sobie o panu Wolodymyr Murzin. Co by było, gdyby był Polakiem? Sorry, to się chyba czyta Murzin. Poczekaj.
Jak ty patrzysz w lustro, że jakiś dwulatek z Argentyny ma prawie najwyższy tytuł szachowy, a ty dalej titleless.
Posłuchaj, to, że jakiś 11-latek ma FMA czy tam IMA, to mnie to nie rusza. Ale to, że szachowy mentor ma mistrza międzynarodowego areny FIDE, to mnie tak dupa boli, że nie mogę spać. Jasku, bo ty nie wiesz, wczoraj oglądaliśmy live'a mentora i mentor opowiadał o tym, w co inwestować. W skrócie to w miedź, ale mniejsza. I wyobraź sobie, że padło sformułowanie, tak, widziałeś shota? Bo on powiedział, no jakimś tam mistrzem nie jestem. Znaczy jestem mistrzem międzynarodowym areny FIDE. Ja w przeciwieństwie do tego śmiecia mam tytuł. Mocne, fajne. Fajnie tak czasami wskrzesić taką duszę. Dobra, no chłop dobrze zagrał, ale teraz po tym biorę piona, nie? To jest w ogóle ewenement, że ja grając pierdolony Gambit Traxlera potrafię wyjść z pionkiem więcej na czysto. Jest to dla mnie nawet w jakimś stopniu absurdalne. Zobaczcie, że faktycznie chłop nie zdecydował się na przyjęcie ofiary i wyszło na to, że stracił dwa tempa. Koń tu i teraz cofa. Wow, jeszcze konterka w centrum, typu... Nie, nie rozumiem. A, rozumiem. O kurwa. Ja chyba biję tu. Dobra, policzmy. Bicie, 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 bicie i bicie. No dobra, wyjebane. Ewentualnie mogę tu zbić i tu, albo tu zbić i tu, ale to jest chyba najlepsze, tylko że jest taki wariant i a nie, właśnie nie taki. Taki bicie, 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 no. A ja mam taki ruch. Jest bicie, bicie i tu. No dobra, bez liczenia. Goniec F4 to było najlepszym ruchem. Teraz to w miarę jest stabilne. W ogóle to mogę tak zagrać? Nie mogę. Ale mogę zagrać, to nie tak nie po bożemu, chór. Ale mogę tak? Mogę. No! Siema xntentacion. Uwielbiam ciebie jako osobę. Czekaj, co? Nie lubię cię jako osoby i twoich filmów i streamów tym bardziej. Co ty tu kurwa robisz? Czekajcie, akurat mrugnąłem. To jakaś pasta? Okej, mogę zagrać tu i zbić tego gońca. To jest chyba best of the best, nie? Chociaż ja chyba wolę tego gońca. Nie, dobra, wolę tu i tu. Gorzej jak on zagra Primuwa, to...
Dobra, nice. No i co jest tym słusznym rozwiązaniem? Chyba to. Dobra, nie liczymy. Szachy to nie jest gra liczenia. Dobra, tu. W ogóle po B4 chyba C4 gram. O, nie liczymy. Myślę, że teraz skoczek B5 oddam, bo po zbiciu jest kiwka, kiwka, nie? Trzymamy tego pioneczka i tam blokujemy. Mam piona więcej, no to ja mogę wszystko tradować brainless. Chyba że wchodzą jakieś dzikie warianty tu, no ale to ją biję. Nawet mogę tu zbić, tu zbić, tu zbić, tu zbić, no. Dobra. Nawet nie ma takiego typowego podrywania. No dobra, takie coś ma. No tylko głupek by to policzył. W szachach się nie myśli. O Boże, dobra. Zbiję, zaatakuję. O kurwa, tam nie mogę. Tu se chciałem zagrać. Dobra, to do pionem do przodu. Ale się odjebało. Dobra, tak. Boże, ja wszystko zjebałem w tej partii. Teraz tu dostaję. I dostaję gorszą końcówkę. Dobra. Żenada. Dobra, wygramy tą końcówkę. Mam pionka B na pionka E. Widzowie, doświadczenie.
Co liczby się zgadzają i znowu content na upościach. Jak nie Karioner czy Bruce, to znowu trzeba odkopać międzynarodowego mistrza FI. Masz łeb nudecki.
Five head. No, po tym ruchu to tutaj nic nie ma. Podejrzewam, że odetnę króla, pchnę pionę jak najwyżej. Będę jakiś freestyle leciał. Okej. Teraz jest szansa, że tu możemy gdzieś coś pokminić. Ja to wygrywam. Którego pionka chcę łapać? Dobra, zagram tu. To nie jest remis, ja to wygram. Znaczy to jest remis, ale ja to wygram. Dobry ruch.
Gapisz mi się na bebę?
A może nie?
Czytałem napis na koszulce Vancouver.
Boże, weź to wygraj teraz, człowieku. Dobra, jak gram tu, bicie, bicie, to to musi być draw, nie? Czy wygrana to jest? Jezus, no nie chce mi się tego liczyć. Ty, zaraz. Ja tutaj miałem zagrać. No dobra, no. Wydaje mi się, że to jak król jest przed pionem, to jest to chyba winek, bo zawsze mogę zgubić tempo pionem, ale nie pamiętam. Albo inaczej, może ja tego kurwa nigdy nie wiedziałem. No, bez kitu. Tym gównianym ruchem to już nic mi nie grozi. To już muszę wygrać. Dobra, szach i pion? Co? Ale chłop odwalił. Dobra, jak ma teraz odciętego króla, to już w ogóle. Tylko nie podwalić nic. Dajemy szacha tu, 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 tu. Za każdym razem jakieś takie... Zaraz tu. Dzięki za suba, Cejt 8. Hej. Dzięki po przerwie. Nie, tu nie było mata w jednym. Po szachu pion do przodu. Tam są chyba jakieś drzwi, czy tam się to nazywa jakoś most. Ale czemu ja się tak napociłem? Maszynka jak nic. Jak pójdzie tu i zblokuje się tutaj, no to idę do przodu, nie?
Ej, a może zagram tu i tu? Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem zwycięstwo, bo... To miało być takie łatwe. Boże, co ja w ogóle odpierdalam? Dobra, nieważne. Dobra, głupek here. Tak dawno nie grałem takiej pionówki, że ściął mi się mózg. Dobra, zagrajmy sobie... Ty, no zaraz. Kurwa, czekaj. To będzie mocna instruktorzowa końcówka merytorycznych szachów. Wieża E4, on gra królem, ja wychodzę królem. Dostaję szacha, tu, dostaję szacha, zasłaniam się. Dobra. Dobra, widzicie? Starczyło. No <laughs> tak zwana merytoryczna końcówka. Podoba ci się? Zostaw łapkę w górę. No boy. Go next. Uff, Remsua. Czekajcie, muszę zerknąć, czy wysłałem fakturę. Pyk. Nie, musiałem wysłać screeny. Halloween Gambit prosto z kursików, których aktualnie nie kupicie, bo strona nie działa. Uuu, co za wariant lewy. Szczerze, nigdy mi tak nikt nigdy nie zagrał nikt. No ale gram tu, bicie, to chyba klasik jest. Jakieś gówno zagram. W kursie nic o tym nie ma, no bo to jakieś gówno, stary. Jak nie ma o tym w kursie, to lecisz... O, odbita figura i SC mam. Możemy tu nawet zrobić długą roszadę. No, chociaż nie będę ukrywał, ten ruch trochę mi się nie podoba. A co jakbym tak zagrał? Dobra, zagrajmy El Clasico. I zróbmy krótką. Po tym ruchu robimy krótką rożkę i git. Oddajmy mu tego piona, jak będzie chciał. Koniem pod królówkę, ty. No dobrze, koniem pod królówkę. Mat mi grozi, o kurde. Bicie? Nie wiem, czy to jest dobre. Nie tracę piona, bo po zbiciu jest bicie, bije H7. Oceniłem to jako lepsze. Chyba tą wieżą. T6. Nie wiem, czy to dobrze oceniłem. Ostatnio widziałem cię na ulicy i powiedziałam, o kurwa, to XN7, oglądam cię od 3 lat. To naplułeś mi w twarz, powiedziałem, żebym spierdalała, bo mam więcej niż 14 lat. Wypowiesz się? Tak, to zupełna nieprawda. Powiedziałem spierdalaj, bo masz więcej niż 15 lat. A to zasadnicza różnica. Dobra, G3? Nie no, H4. Chyba pójdę tu i tu i tu. Zobaczcie, jaki to jest paraliż w ogóle szachownicy. Chłop sam się sparaliżował. Tego to ruchu nie rozumiem. Mogę chyba tak zagrać.
Cały dlatego ubliża możliwość.
On pójdzie tu, ja zagram se tu. I tu. Szach. No i teraz zobaczcie, jakie łatwa wygrana. Tu, tu i dochodzę. Albo nawet lepiej, tu. Przecież zaraz. Wyciśnijmy go na maksa. Podejdę królem albo nie. Blokuję F5. Trochę chujowy useless ruch zagrałem, ale...
Dobra, trzymam wszystko dalej w ryzach. A nie, król tu. Dobra, nie ma tragedii. Ale trochę go zlekceważyłem, niepotrzebnie. Teraz po gońcu B7 po prostu tu i dochodzę. Oczywiście nie ma F6, bo bije wieżą. Ten szach niegroźny jest na G8. No chyba, że tu pójdzie. To okej. Teraz po tym będę musiał tak grać. Chodzić w różnobarwne gońce, które są raczej wygrane. Ale po co ja tak sobie utrudniam? Dobra. Nie no, nie. Po co? Po co tak sobie utrudniam?
Ale suka.
No i teraz tu.
Ja kurwa,
Nie wiem, po co tak sobie utrudniam. Nie grajcie tak w szachy. Ale dobrze, prawie 2000. Okej. Tu. Im wyżej król, tym lepiej. Dobra, tu plan będzie taki. O, no nie wiem, dobra. Tu? Ja to jeszcze mogę zremisować. Bardzo bym tego nie chciał, ale no. Czy po F6 nie miałem H6? Nie, bo goniec tu. Ale dobra, chłop się gdzieś połamie sam. Dobra, zagram tu i na jakieś takie... Dobra, A4, plan A5. Tak, różnobarwne gońce to bardzo często teoretyczny remis, ale nie w tej pozycji. Tą wygram. Dobrze, tego pionka już będę mógł łapać. Biegnę królem, tego piona nie wybroni. Jednocześnie tego i tego. Już tutaj będą dwa piony przewagi, no i ten jest wygrywający, ale no... Różnobarwne jest trudno wygrywać. Jak masz różnobarwne gońce, jest to najczęściej remis. Tak w 99%. No dobra, 97. Dobra. Plan. Pozwólmy, żeby pchnął tego piona, zagrajmy sobie tutaj. No i teraz mamy proste B3, tak? Będziemy musieli pchnąć jakieś te piony. To zaraz, to B3... Nie no, jest proste. Szach. Dobra, szach. I tu. Proszę, nie spierdol tego, Bartek. Mam też plan alternatywny. Jak zawsze nie wyjdzie w życiu, to idę po czarnych polach i dopycham drugiego piona. Chyba nawet muszę od razu to zastosować. Jaka żenada, ja pierdolę. Muszę tak przelecieć go, ale zobaczcie, jaka droga Syzyfa. Dobra, może lepiej bez primówów, bo gdzieś wleci tym królewiczem. Ten pion już nie ma wartości. Ja lecę tam. Czy on jest taki bystry, że się kapnął, jak mam plan? To pcham tego piona. Widzicie, dwa piony to już nie są do zatrzymania. Dobra, pyk. Tu, tu, tu. Dobra, no wezmę go, żeby nie było 50 ruchów bez bicia piona. XN udaje, że nie czyta czatu, no bo piszecie coś o jakichś trzynastkach, mnie to nie interesuje. Dobra, tu zagram, grożę pchnięciem piona do przodu. Dobra, poddał. Weriaci. No dobrze. I skończył się miks do popierdalania polami, dobra. Wow, Traxler do odmiany, już który raz? Chyba dzisiaj czwarty raz. Ludzie się jakoś zacinają na bardzo długo. Giga długo.
Rożka. Czemu zacząłeś się zaczynać po tym, jak dałem Primika gdzieś indziej wam baryło? Kolego, to ty źle postąpiłeś gdzieś indziej dając Prima. Jeszcze powiedz, że to jakaś kobitka i to nie Olaczka. Dobra, na H6 co mogę zrobić tempo. W ogóle mogę takie coś zagrać? Mogę w ogóle zagrać hybrydę tu i tu. <laughs> Mogę też tu zagrać? Generalnie dużo mogę. To chyba najlepsze. Leżysz na łóżku, na lewo jakaś laska 10 na 10, po prawej turbo gay. Nie możesz leżeć na plecach. W którą stronę się obracasz? Przecież to przyjemne z pożytecznym, a ty jeszcze pytania zadajesz. Dobra. Nie wiem, czy to był dobry ruch. Cały czas mam takie mieszane uczucia. Okej, ta kiwka jest oczywista, no atakujemy tutaj, dostanę C3, raczej nie konia C3, wycofuję go na B6 jak najdalej od pionów, żeby nie dawać mu tempa. No dobra, no i najwyższa pora na najtrudniejsze, czyli zbudowanie planu. O, jak ja to kocham. Nie wiem, na pewno Hetmana chciałbym przestawić z tego początkowego miejsca. W razie czego poświęcę się na H3, na freestylo. No dobrze, prosty plan B4, A5 chce mi chłop zagrać. Nie wiem, czy chcę mu dawać tą przestrzeń, czy od razu nie zagram A, bo tu się nie dostanie. Musiałby cofnąć tak figurę. Trzy ruchy, a ja niweluję jednym. Dobrze, to teraz tak. To tutaj odbijam wieżą. Aha, koń B3. Zagrajmy w jego grę. Bo po tym biciu mam tu i bicie tu, jak zagra koń B3. Widzowie, ja wam tłumaczę merytoryczne szachy, a wy mnie pytacie, czy idę do trójkąta z dwoma gejami, czy z dwoma laskami, ale w sumie już suma wieku nie przekracza 24 lata. Co to są za pytania? Co to jest za pytanie? I twoją mamusię w ciąży też nie chcę bzykać. Merytoryczne pytania pod merytoryczne szachy. No, bez kitu. Generalnie po tym H3 nie wchodzi żadne takie bicie, no bo koń tutaj. Więc tak naprawdę tutaj walę tak zwanego flipa.
Nie mają pałki, my jesteśmy we dwóch, oni trzech.
Może trochę niepotrzebnie się rzuciłem do ataku. Nie, dobra. Będę musiał bić po H3. I po zbiciu tak naprawdę daję mu... O mus to mus. A teraz już nie jest tak fajnie. Jak zbiję hetmanem, to chyba tu się ładuje. Dobra. Wieża H8 i zagram jakieś takie plany prymitywne. To jeszcze będzie dawało jakieś perspektywy ataku, I guess. Ale pozycja jest typu równa, dlatego nie lubię włoskiej. W ogóle po tym to ja chyba znowu pójdę spać, nie? Może H5 wrzucę. 2076, to już tak szczerze wchodzimy na taki poziom, że ja mogę tą partię przegrać, nie? A to nie jest tak, że ten brak tytułu jest ci nawet na rękę? No kurwa stary, i to jeszcze jak? Na tym w ogóle polega ta cała magia, że chłop bez tytułu ogrywa jakichś ludzi z tytułami, a wszyscy robią tak. <gasps> Ale jak to? Oprócz tego powstał bardzo wygodny mem. Myślę, że każdy to rozumie. Oprócz szachowego mentora. Tracę piona w tym całym rozliczeniu. Okej, jednak nie tracę. Tu mam bicie. Zaraz. Się trzeba skupić. Nie no, ja to kiję.
Jakieś ataki z ukrycia zaraz będą, ale ta pozycja jest taka chyba wyrównana. Przecież nie wiem, czy przypadkiem po hetmanie A3 nie wchodzę ładnie po plecy.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Tu. Jaki był najlepszy gracz szachowy ever bez tytułu? Najlepszy gracz szachowy ever bez tytułu? Ty, bez kitu, to brzmi jak materiał clickbaitowy dla Jaskuła. Nie wiem, czy jeszcze jest na kanale, ale powinieneś mu to podesłać. To brzmi jak taki, naprawdę dobry materiał. Magnus póki nie miał tytułu? Nie no, on się już stary, on był geniuszem, kiedy jeszcze nie był geniuszem, nie? Ej, kurde, gdzie chcę zagrać podbicie? Mózg chyba już nie funkcjonuje. I zaraz, ten skoczek będzie podbiciem po G3. A może go wybejtujmy? Bez kurwa jaj, to nie działa. Bo patrzcie, G3 tu, on gra... A nie, nie, nie gra tu. Dobra, bejtujemy. A, grozi to. Robi się gorąco. W tej partii, zaraz. G3, H5, tu, albo tak, tu. Oj, po zbiciu on bije.
Halo, policja?
Tak, policja w Żarach.
O Jezu.
Proszę pana, mówi Himmel Jadwiga, Lipinki Łużyckie, 40.
A! Ja pierdolę! O kurde.
Zgłaszam. Wybuch styrce, ktoś nam podpalił styrtę.
Dobra. Ogram cię, no biedny. Ajajajajaj. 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 No co mogę powiedzieć, no partia była bardzo dobra, no do czasu aż nie podwalam w jednym ruchu. Nie, ja udaję.
Bartek, co to miało być?
Kto podpalił?
Nie wiem kto.
Nie wiem, kto podpalił. Dzięki Seba za donate. Dobra, myślmy o tym, jak to ratować. Tu nie możemy.
Styrta jest podpalona.
Ja pierdolę. No ale teraz fuszera się odjebała. Dobra, będzie obrona częstochowska. On ma 3 minuty. Gramy tutaj tylko na czas. Jestem giga szybki. Naprawdę. Ma taki ruch, który też kończy partię. Wszystko tu kończy partię. Ja tu nie mam ruchów. W ogóle hybryda jest bardzo mocna, czyli połączenie tego rucha z tym ruchu. Tamtego nie.
Ja nie wiem, kto podpalił,
Dobra. Obrona Częstochowa. O Jezus, koniec F7. Ale nie mam tego ruchu. Dobra, mam taki ruch. To jest ruch typu 50 IQ, bo po tym gram se tu.
ale ktoś podpalił.
Po zbiciu tu. Ja i tak mam ogromną stratę materialną, więc gramy tylko i wyłącznie na czas. Patent jest taki, że po podejściu skoczkiem po prostu blokuje tą linię i nie dostaje mata w jednym. Poświęcił minutę. Po końcu C5, po zbiciu instant tu. On ma tak naprawdę grę wygraną od ręki, ja mam hetmana mniej. Dobra, tu, nie myślimy. O kurwa. Dobra, szach, bicie, bicie tu. Wieżą chyba mogę, nie? Skoczkiem to trochę widły rzymskie. Dobra, uciekam. Gramy proste ruchy, ale skuteczne. Ma taki ruch. Ale ja gram tu. I znowu ten sam patent. Muszę się skupić, może to wygramy na czas. To jest żenujące, że ja tutaj liczę, że wygram na czas, ale no prawdziwe. No dobra, atakujemy. Atak roku, by the way.
Na miejscu ja jestem.
A straż?
A srasz?
No syna nie ma w domu.
Wymyślmy jakąś linię obrony i się jej trzymajmy. Dobra. Ja pierdolę. Ciężary. On ma taki ruch, no właśnie. H5, bicie, tu.
Jak już dymić, to pełną dupą. Bo teraz po zbiciu mówię, bicie. Jak zbiję tu, no to to. I już jakaś... Dobra. Bejcik na to, że jest mat, bo po poświęceniu mam zasłonięcie. Jest szansa, że się na to nabierze. Dobra. Wracamy się. Najambitniejszy plan roku. Okej, wzmocnić będzie chciał atak. Dobra, tu. I po tym. Tu. A to jest przejebane, nie? Przegrane. W trzy dupy. Kurwa, mat! A pierdolę.
Gratuluję nie wbicia 2KL mruczy dupko, a teraz go TFT.
Co? Nie dał mata. Znowu jest mat. I tu. Dobra, go, go, go. Dobra, ja to wygram.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
Dobra, tu.
Nie weszłaś.
On już jest cały posrany. 28 sekund. Był mat w jednym. Dobra, tu. Jak zagra tu, to bijemy. Jak tu zbije, to bijemy i tak. Tu wracamy. Po H5 bijemy. Dobra. Nie! Sekunda! 1,2! Jebana gra! Nie gram w szachy. Koniec. Tej porażki nie wpisuję do moich porażek, bo ja to wygrałem.